Witam was z powrotem w naszym ukochanym symulatorze e, szalonej kostki Rubika, czyli Cubie. W ostatnim odcinku chodziliśmy sobie po ciemnych pokojach i również zobaczyliśmy, jak e, wszystko zaczęło się sypać. Ach, jak ten cały rok. Ach, dzięki Bogu, że zostało nam tylko jeszcze, nie wiem, dwa miesiące, żeby się skończył. Nie wiem, czy wy się cieszycie, ja na pewno się cieszę. No ale jak widać, nasz, nasza kosteczka już nie wygląda tak pięknie, już nie jest taka ładna, już nie jest taka biała, błyszcząca, jest teraz tak ciemno, wszędzie są dziury, wszystko się po prostu sypie. I skończyliśmy właśnie tutaj, zanim yy, skoczyliśmy sobie do tej dziury. Czas zobaczyć, co jest tam na dole. Tak, więc jak widać, na dole wcale nie jest lepiej. Kabelki są popsute, tutaj wszystko, wszystkie kabelki są na zewnątrz, widać prąd. W ogóle ten sufit jest bardzo ciekawy, ponieważ w oryginalnej wersji Cube'a on spadał. W sensie jak się tutaj gdzieś blisko po, do niego podszedło, to on spadał nagle po prostu tak na części, by cię wystraszyć. Jednakże w Director's Cut troszeczkę bardziej tę atmosferę tej sekcji zrobili z mniej takiej strasznej na bardziej taką estetyczną. Ale wciąż wszystko jest porozwalane. O, tutaj mi nam zniszczyło mostek. Nie, nie możemy przejść. Ale teraz mamy nowe mechaniki. E, kabelki, które połączone uruchamiają zepsute kosteczki. I tego będziemy używali przez cały sektor prawie. I szczerze ja bym powiedział, że ten sektor y, ma technicznie dwie sekcje. I ja podzielę chyba ten film na dwie części. I jak coś wiem, przecież możesz nagrać to w jednym filmie, Cave Story, zrobiłeś przecież odcinek, który trwa prawie godzinę. Wiem. I nie fajnie, że wyszedł z tego godzinny odcinek, bo to jest za długo. Ja nie robię live streama, ja, ja robię serię. To, są, to mają być krótkie odcinki, które można obejrzeć sobie w swoim czasie, a nie za, y, zarezerwować y, kawałek swojego dnia po to, żeby obejrzeć prawie godzinny film. Dlatego ten sektor nagram w dwóch sekcjach, ponieważ ogólnie one się dosyć bardzo różnią od siebie, jeżeli chodzi o mechaniki. To jest w ogóle winda. I właśnie te kulki. Jest ich tutaj dużo, tutaj sobie przejeżdżają w środku.
O. Oni troszeczkę tę windę zmienili, ona oryginalnie jakby jechała, później zwalniała, później nagle spadała jakby na dół. No. Tu jest też bardzo fajna sekcja, gdzie trzeba sobie naprawić to. I tutaj możemy się wtedy wystrzelić tam daleko. Tu jest easter egg w ogóle. Ja tutaj może tutaj dorobię wam klip. <clears throat> Jeżeli się będziemy tutaj wspinać po ściance i iść tam dalej, to jest ukryty pokój, który pokazuje zdjęcia y, trzech y, gości, którzy w ogóle stworzyli tę grę. A przynajmniej stworzyli na niej koncept, jak jeszcze to była taka wczesna alfa. I ogólnie w, tym se- w tej sekcji można zdobyć dwa achievementy, właśnie znaleźć, znaleźć ten, y, ten obrazek tych twórców i go dotknąć. Przez to dostaniemy drugi achievement o nazwie You can't bring them here, nie możesz ich tutaj przywołać. Jednakże my zrobimy normalnie i polecimy sobie hen daleko. Ła! No nieźle. Dobra, i mamy tutaj taką sekcję. Wszystkie kostki są popsute, ale mamy taki panel tutaj na suficie, w którym możemy naprawiać rzeczy. Bo mamy jeden kabel, który nam na to pozwala. I musimy po prostu powolutku aktywować wszystkie tutaj te żółte kostki. O ile się to uda. O, dobrze, okej. Tutaj załapało też. Tu musimy rozmach zrobić. To dopiero początek naszej łamigłówki, więc raczej jakoś super trudnych rzeczy nam gra tutaj nie rzuca. I proszę bardzo, możemy już uciekać na drugą stronę. Chociaż szczerze mi się wydaje, że ta sekcja w oryginalnym Cubie bez fabuły była troszeczkę jaśniejsza. Może to tylko ja. Tu mamy kulki, które dzięki Bogu nie są jakimiś przeciwnikami. One się bardziej nas boją niż my ich. O, proszę bardzo. Tu jest jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest ostatnia, ostatnia część achievementu Beta Complete Me. Trzeba iść tutaj i tu mamy kolejną taką właśnie szklaną ściankę. Ta kulka nic nie robi. Przynajmniej można, przynajmniej można się przyjrzeć jej modelowi. Bardzo ładny model, nie powiem.
Proszę bardzo. Tutaj bardzo dziwną teksturę zastosowali. Wygląda jak chmury, jak żelazo, jak metal. I szczerze bym powiedział, że ten achievement, akurat ta część achievementu została zrobiona trochę na szybko. Ale dlaczego tak sądzę? E, spójrzcie na model kulek. Jest on dosyć dziwny. Można by nawet powiedzieć, jest on strasznie symplistyczny. Bo to po części trochę też prawda, nie? Jest to dość symplistyczny y, model właśnie tego wszystkiego. Trzeba te kulki nałożyć y, jakby tak, tylko żeby one były, żeby one stały jednocześnie i przy okazji tego sobie nie zepsuć, co właśnie zrobiłem. Jednak nie jest to jakoś super trudna rzecz. To wystarczy tylko wsunąć, to tak, tak, żeby to stało tutaj. To na górę. To wyprostować, to dać na dół. To wyprostować, to popchnąć. I tada, gotowe. I to są wszystkie achievementy z serii tych achievementów Beta Complete Me. I dalej już, z czego jestem pewien, nie ma żadnych dodatkowych zagadek. Więc będziemy iść dalej i robić dalej te normalne zagadki. Nie wiem, czy skończymy tutaj. Ale... O, i tu jest kolejna... O, proszę bardzo, kolejna mechanika. Nasze kuleczki się odbijają od ścian. Musimy je teraz poprowadzić przez serię pokoi i ogarnąć przy okazji, jak mamy, jak mamy to poprawnie zrobić. I musimy ogólnie tę kulkę ostatecznie doprowadzić do tego punktu, do tego kabelka. Przecież ta nasza kulka zadziała jako taka właśnie, no, kula, żeby wyważyć tę ścianę. Te sekcje dla początkujących mogą być strasznie denerwujące. Dla mnie na pewno były. Jednak jak się już je ogarnie, to są wyjątkowo proste. Jednak definitywnie można powiedzieć, że mogło być gorzej. Prowadźmy sobie naszą kuleczkę. I hyc. Nie ma ściany. Jak coś, ta kulka nas nie może skrzywdzić, ona po prostu przelatuje przez nas. Tutaj mamy ślizgawkę.
I kolejny challenge. W ogóle to jest jedna z, jeden z najstarszych challenge'y, który w ogóle jest w całej grze. Potem był w Alfie już. Oczywiście ten jest e, troszeczkę polepszony niż ten z oryginalnej Alfy. Bo wiadomo, jest to nowa, jest to najnowsza wersja gry, więc raczej to ma sens, że oni to poprawili, bo oryginalnie trzeba było tutaj tę kuleczkę zmiażdżyć. Bum. W ogóle rozbijałem się przez ściany. W ogóle mamy tutaj taki chamber pełen tych kulek z jakże popisowymi efektami szkła. Z czego jestem pewien, tu jest jeszcze jedna zagadka. No, bardziej seria zagadek, no ale... Trzeba tak, tak, tak. I kulka leci do następnej sekcji. I teraz to się robiło w taki sposób. Tak, tak. Tu się włącza. I źle to zrobiłem. Ach! Jak to się robiło? Zapomniałem trochę. Trzeba dać na tamtą stronę. A, wiem, tu się uruchamiało. Już pamiętam. Ach, za późno. Musi polecieć. No, mogę wyłączyć notyfikację na Steamie. No, aż dupa. Cenzurę się zrobi i będzie. I po co, żebym ja to wyłączał? Zdekoncentrowało mnie. Eee, tak. Tak, tak, tak. Teraz. I...
Listen to me. The whole thing is bullshit. I can see on your camera. Look around you. You really think this is an alien craft? The colors, the symbols, they're all human. They're all things you can understand and solve. It's all part of it. And you think the cube is really falling to pieces? The hanging wires, the holes in the wall, none of them lead you anywhere. They don't want you to go. You need to lose your faith.
Znowu mądrości słowne od pana bez imienia, które do nas się podłącza. Kolejny challenge w ogóle. Laserki. Bardzo podobne do tego, co jest w Portalu dwa, tylko tutaj mamy już gotowe jakby miejsca do ich obracania. My zrobimy jeszcze te laserki i zrobimy koniec odcinka, przynajmniej tej części. Tutaj tylko trzeba teraz wejść. I znowu zabawa. Przeprowadzanie laserów. Szczerze jest to całkiem proste. Teraz, jak to się prowadziło tam z powrotem na dół? To się robiło. I tak. To idziemy dalej. Zrobimy jeszcze jeden challenge i zrobimy na ten czas koniec. Chwila. Pogubiłem się trochę. Którędy mam iść? Tędy mam iść. Bardzo podobny wygląd poziomu był. Dobra, najpierw to uruchamiamy. Ups, nie w tą stronę. To jest inny kolor niż powinien być. Teraz tędy. To jest zielony. Teraz jest. Dopiero teraz idziemy zielony robić. Co ja tutaj zrobiłem? To przelatuję jednocześnie przez to i... A, właśnie. Teraz dopiero możemy to przeprowadzić tutaj. Gotowe, w ogóle bardzo schizowa scena będzie. Uuu.
Hey, fingers crossed you're getting this. Um, look, I have some bad news. That link up with your wife, it doesn't look like it's gonna be possible. But hey, you're almost on the home stretch anyway. You'll get to see her soon. By the way, I noticed some kind of uh, interference on your signal frequency. It's probably just a wave of radiation passing by the cube. I'll look into it. Everything you're doing is great. Keep doing it.
A obiecuję ci, pani Nowak, będziemy robić to dalej, ale dopiero w następnym odcinku. Tutaj skończymy. piętnaście minut to nie jest zbyt zły czas. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!